Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
Dobra, losowanie jak widać 35,54. Przed chwilą było ponad 40 osób. No i 3 minuty niestety. Jakaś lipa. Nie wiem, o co biega. I tak sobie mogę. Na 4 serwerach, skoro nie losuję.
Kurwa, tą PZ-tą trójką typu M trzeba naprawdę blisko, kurwa, podjechać, bo z daleka to takie, no, takie plucie, kurwa.
M-ką? Ale ona dobry reload ma.
Tak, tylko mówię, trzeba blisko podjechać. Im bliżej, tym lepiej.
No i tak sobie.
No, Tygrys mnie... Nie, T3457.
Co te 34?
Zniszczył mi tu M-kę.
Co? A.
No wczoraj Roberta rozdupczył bez mrugnięcia, nie? Jeden strzał rozpierdolił mu zamek, wszystko, kurwa. A później go tam od tyłu, rozumiesz, <laughs> dziobał.
Nie, no bo ja chciałem, wiesz, wyjeżdżałem i mówię, pokażę im, jak wybucha, nie, ten tygrys. A tu się nie wybuchł, tylko się zrobił wrak po jednym strzale.
No dokładnie. Do chuja, do niczego niezdolny.
Właśnie, z tyłu Tygrys powinien mieć najbardziej damage, a on dostaje z przodu zawsze. I kurwa ginie.
No, wyłączyło się. Serwer jest w trakcie prac konserwacyjnych. Zajrzyj do harmonogramu prac na oficjalnym forum. Dupa.
To pograłeś.
Toż to... Ja pierdolę, dobra.
<laughs> Co znowu dostałeś banana, kurwa?
Ja pierdolę.
<laughs> Robert, kurwa, bo mnie rozpierdala to normalnie.
No jak wygracie, kurwa, ja nie mogę, no.
No gramy sobie, no, na luzie, a widzisz, bo my, proszę ciebie, nie nakręcamy filmu typu.
Ale przecież War Thunder to jest taka zajebista gra. A oni mnie tak traktują.
No i właśnie i taki film musisz nakręcić, rozumiesz? Mogę ci pomóc, będziemy wychwalać ich pod niebiosa. Zobacz, jak ładnie dostałem, ależ ten radziecki czołg ma pierdolnięcie, Robert. Musimy koniecznie go zdobyć, kurwa. O, tak, o jak zasadziłeś temu brzydkiemu Niemcowi.
Dobra.
Och, wspaniale, kurwa, przepięknie. Jaki cudowny anal, dziękuję. Kurwa.
A jak ty kręcisz film pod tytułem po co to, kurwa, jebać tamto, a weź się spierdalajcie, co to kurwa ma być, a pierdolę nie gram, kurwa. Rozumiesz, no to wiesz, no. Później się dziwi, że my sobie gramy, a ty nie, no. <laughs>
Ja je.